Witam wszystkich na trzeciej części. Do tej pory sweter jest wykonany do rzędu dwunastego. W tym dwunastym rzędzie właśnie wykonaliśmy, już obrobiliśmy otwory na rękawy. Tak wygląda pierwszy otwór, tak tutaj drugi. W zasadzie rząd trzynasty będzie na podobnej zasadzie jak te poprzednie rzędy. Będziemy przerabiać identycznie, dzięki temu, że dodajemy tutaj w motywie ten nasz motyw, czyli dwa słupki, trzy oczka łańcuszka, dwa słupki. Ten klin nam się powiększa. Wszystko będzie identycznie jak do tej pory. Każdy rząd będziemy przerabiać tak samo, czyli ten ostatni słupek nie przerabiamy i pierwszy nie przerabiamy. Pierwszy i ostatni zostawiamy nieprzerobiony. I tak właśnie każdy następny rząd, rząd będzie wyglądał, włącznie tutaj z tymi e, rękawami, które teraz mamy, ale może jeszcze pokażę, jak tutaj sobie z nimi poradzić. Ja tutaj e, wykonam zmianę koloru. E, póki co zrobię jedno oczko łańcuszka, już odetnę ten kolor popielaty i tą włóczkę trzeba gdzieś ładnie schować. Następny kolor, wszystko tak pomyślałam, żeby było w kolorach takich mniej więcej morskich z dodatkiem szarości. I tutaj dodaję włóczkę, z tym, że tak jak mówiłam, każdy rząd zaczynamy właśnie od, i każdy motyw, od tego drugiego słupka w klinie, więc tutaj dopiero wbijam szydełko i dodaję kolor. Pętelkę przeciągam tak, żeby nie przeszedł supełek i jedno oczko łańcuszka. Ta włóczka jest cieńsza, zdecydowanie cieńsza od tej poprzedniej, dlatego y, tą włóczkę będę przerabiać szydełkiem cztery i pół. Szydełko to jest grubsze, dlatego będą grubsze oczka, które mam nadzieję dopasują mi się tutaj do reszty sweterka. Jeżeli będzie to troszkę mniej idealnie dopasowane, to też się nic nie dzieje. Myślę, że będzie sweter bardzo oryginalny i tak, i tak. Następnie proszę zrobić dwa oczka łańcuszka, ponieważ ten, to pierwsze oczko mamy już zrobione. Jest to y, trzy oczka te zastępują pierwszy słupek. Następnie przerabiamy każdy kolejny y, słupek po kolei, tak jak każdy motyw, zawsze słupek na słupku robimy.
Tutaj wrabiam sobie od razu tą początkową włóczkę, końcówkę, żeby nie robić tego później. No i znów w naszym, w dziurce naszego motywu pod tym, pod tymi trzema oczkami łańcuszka. Tutaj również trzeba będzie zrobić dwa słupki, trzy oczka i dwa słupki w tym samym motywie, czyli tak jak do tej pory. I dalej przerabiamy nawet ten, ten rękaw, ten paseczek identycznie jak resztę tego sweterka, czyli przerabiamy słupek na słupku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i zostawiam nieprzerobiony ostatni słupek, tak jak zawsze. Tak samo tu pierwszy i ostatni zostawiamy nieprzerobiony. Dalej zgodnie ze wzorem robimy jedno oczko łańcuszka. Zawsze oddziela on te, yy, zawsze oddziela oczko te kliny. I zaczynamy kolejny motyw od drugiego słupka, bo tutaj jest tak jakby ten motyw od drugiego słupka. I tutaj również przerabiamy po kolei, tak jakbyśmy przerabiali cały ten sweter. I właśnie w ten sposób proszę wykonać kolejne rzędy tego swetra. Myślę, że ja już nie będę musiała tutaj każdego rzędu z osobna pokazywać, bo po prostu samo, sam on będzie rósł. Każdy kolejny rząd przerabiamy identycznie i wykonujemy ten sweter, tą plisę już w zasadzie tutaj już będziemy robić plisę tego swetra dosyć szeroką, żeby była taka obfita ta plisa, żeby ten sweter był taki naprawdę pokaźny. To jest właśnie jego największy urok. Kiedy ta plisa jest bardzo duża, ja tutaj będę wykonywać po kolei rzędy tej plisy, rząd za rzędem. Będę zmieniać kolory co jakiś czas, w zależności od tego, ile mi starczy włóczki.
I myślę, że tutaj sama, sam schemat tego swetra jest już dobrze opanowany przez panie. I później tylko pokażę, jak tutaj poradzić sobie z rękawem oraz jak ładnie ozdobić samo, same krawędzie tego swetra. Również pokażę, jak to wykonać. A więc już praca teraz będzie bardzo, bardzo monotonna. Wzór jest dobrze, dobrze znany, dobrze opanowany i po prostu trzeba każde kolejne rzędy przerabiać zgodnie z tą zasadą. W środku dodajemy dwa słupki, trzy oczka, dwa słupki i omijamy pierwszy i ostatni słupek. Tak przerabiamy te rzędy, więc ja zrobię teraz pauzę na wykonanie tego i dalej jeszcze ten sweter będzie kończony, a więc zapraszam. Przerobiłam wiele, wiele rzędów tego sweterka. Jest on już na ukończeniu i teraz powiem kilka danych technicznych. Nie jestem w stanie tutaj pokazać całości tego sweterka, ale zmierzyłam średnicę jego i ma średnicę aż sto piętnaście centymetrów. Bardzo duży już jest. Wszystkich rzędów już mam dwadzieścia siedem rzędów, natomiast tutaj od rękawa do końca tej plisy jest rzędów szesnaście. Także od rękawa, to co ostatnio tłumaczyłam, żeby robić, zrobiłam jeszcze szesnaście rzędów i teraz pokażę, jak zrobić ostatni rząd tego sweterka, jak sobie tutaj poradzić. Już na te ostatnie rzędy trzeba użyć bardzo dużą ilość włóczki. Trzeba po prostu przygotować się na to, że jest to duży projekt, bardzo pracochłonny i też czasochłonny. Ostatni rząd zaczniemy od, również, tak jak zawsze, wykonamy trzy oczka łańcuszka. Ja jednak zmienię kolor w tym ostatnim rzędzie, tak jak mówiłam, co jakiś czas zmieniam kolory, żeby był taki kilkukolorowy ten sweter. Wbijam szydełko w drugi słupek tego klina. Wbijam szydełko, zrobiłam wcześniej pętelkę popielatą, ponieważ tak będzie, w takim kolorze będzie ostatni rząd. Pętelkę przeciągam tak, żeby nie przeszedł supełek i robię jedno oczko łańcuszka. Te jedno oczko łańcuszka mocno zaciskamy. Zawsze w ten sposób robimy Dodajemy drugi kolor włóczki. Teraz proszę zrobić jeszcze dwa oczka łańcuszka, które zastępują pierwszy słupek. Te trzy oczka zastępują pierwszy słupek i proszę zrobić w każdym oczku następnym do czubka tego motywu, do środka, proszę zrobić w każdym oczku jeden słupek, czyli słupek na słupku wy-, wykonujemy. W każdym oczku jeden słupek. Troszkę się sytuacja zmieni właśnie w środku tego motywu i to za chwilkę pokażę. Nie będę tutaj już przerabiać na żywo, ponieważ już jeden, jedna część tego motywu już ma dosyć dużo tych słupków, a więc zrobię krótką pauzę i zaraz pokażę, co dalej. Przerobiłam pół motywu, tak jak zawsze do tej pory słupek na słupku i teraz pokażę, jak wykonać tutaj środek. Jego również zapełnimy słupkami. Nie tak jak do tej pory robiliśmy trzy oczka łańcuszka, ale zapełnimy go słupkami. Proszę zrobić najpierw w tym motywie, w dziurce, trzy słupki. Pierwszy słupek, drugi i trzeci. Trzy słupki. Następnie proszę zrobić trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Z tym, że te trzy oczka łańcuszka posłużą nam do zrobienia pikotka. Czyli jak już zrobimy te trzy oczka łańcuszka, proszę wbić szydełko z powrotem w ten ostatni trzeci słupek. Czyli wbijamy tutaj szydełko w ten słupek, od którego wychodziły te trzy oczka łańcuszka i tutaj robimy oczko ścisłe, czyli łapiemy włóczkę i przeciągamy przez pętelkę na szydełku. Powstał nam taki ozdobny pikotek. Następnie znów narzut i znów w środku tego motywu, w dziurce, proszę zrobić kolejne trzy słupki. Pierwszy, drugi i trzeci. Tak będzie wyglądał każdy klin. W środku trzy słupki, pikotek i znów trzy słupki. Dalej znów idziemy słupek na słupku po kolei, przerabiamy tak jak zawsze. I jeszcze pokażę, jak poradzić sobie tutaj z tym miejscem, gdzie było zawsze jedno oczko łańcuszka. Pauza.
Przerobiłam ten motyw do przedostatniego słupka. Wygląda to w ten sposób. I teraz ten ostatni słupek, oczko łańcuszka i pierwszy słupek z następnego klinu przerobimy tak zwanymi słupkami łączonymi górą. Czyli proszę zrobić narzut, wbić szydełko właśnie w ten ostatni słupek wszędzie poniżej i przerobić pół słupka. Nie pół słupek, tylko przerobić tak jakby było tylko pół słupka wykonane, czyli tak, żeby pętelki były dwie. Nie przerabiamy ten słupek do samego końca, tylko wyciągamy z pętelki i przerabiamy tylko raz. Następnie proszę zrobić znów narzut i teraz szydełko wbijamy tak jakby pod to oddzielające kliny oczko łańcuszka i również wyciągamy pętelkę i przerabiamy tylko do połowy ten słupek. I znów narzut i już wbijamy szydełko w pierwszy słupek następnego klina, pierwszy słupek następnego klina i również przerabiamy tylko do połowy tą pętelkę. Powstały nam trzy słupki przerobione tylko do połowy i teraz połączymy je górą. Łapiemy włóczkę na szydełko i przeciągamy przez wszystkie pętelki, które mamy na szydełku. W ten sposób połączyliśmy trzy słupki w jedną całość i tutaj powstało nam tylko jedno oczko łańcuszka, mimo że tutaj są trzy słupki. I następnie przerabiamy dokładnie ten motyw, ten klin tak samo, jak pokazywałam tutaj. Czyli słupkami idziemy do góry, w środku trzy słupki, pikotek, trzy słupki i dalej słupkami idziemy do tego miejsca, które pokazuję teraz. Zrobię pauzę na przerobienie tego, pokażę, jak połączyć całość tego ostatniego rzędu w, w jedną całość i jeszcze pokażę, jak przerobić rękawy, jak zacząć przerabiać. Pauza. Przerobiłam już ostatni dwudziesty ósmy rząd naszego sweterka i pokażę jeszcze, jak tutaj połączyć koniec z początkiem. Przerabiamy tutaj, tak jak tłumaczyłam, robimy trzy słupki łączone górą.
Dlatego ten rząd zaczynaliśmy od drugiego słupka, żeby łatwiej było przerobić. I ten trzeci, ostatni właśnie robię w tym, który opuściliśmy na samym początku. Trzy słupki przerobione tylko do połowy. Teraz łączymy w jedną całość to wszystko i od razu, bez żadnego narzutu, od razu wbijamy szydełko właśnie w te pierwsze trzy oczka łańcuszka, od którego zaczynaliśmy ten rząd, w górne oczko i robimy oczko ścisłe tutaj. Teraz jeszcze dla zamocowania proszę zrobić jedno oczko ścisłe w lewo, żeby tak był ten, ta końcówka swetra mocno zamocowana i jedno oczko ścisłe, jedno oczko łańcuszka, przepraszam, które mocno zaciskamy. I teraz już jest y, małe prawdopodobieństwo, że nam się podpruje to. Odcinamy włóczkę i umiejętnie dobrze chowamy, żeby nie wychodziła. Teraz pokażę, jak przerobić rękawy. Już tylko dojdę do rękawów. Mam. I rękawy trzeba będzie przerabiać od tej zewnętrznej strony. Czyli od tej strony, od tej zewnętrznej, którą ładnie już będziemy nosić i pokazywać wszem i wobec, jaki mamy piękny sweter. Tutaj właśnie będziemy wbijać szydełko od tej zewnętrznej strony widocznej i przygotowałam właśnie tą włóczkę, którą tutaj przerabiałam wokół rękawów. Jest to taka grubsza wełenka. Włóczki używam bardzo różne, różnej grubości, różnych marek. Nie jestem w stanie nawet po- powiedzieć, jakie to są włóczki i ile zużyłam ich na ten sweter. Ważne jest, w którym momencie wbijemy szydełko, ponieważ no na pewno byśmy nie chcieli takiej sytuacji, żeby szew był widoczny gdzieś na wierzchu, gdzieś z widocznej strony. Najlepiej, żeby on szedł gdzieś tutaj. A więc wbijamy tak szydełko. Ja mam górę swetra, no niestety nie, nie mogę pokazać całości tego swetra, ale proszę mi zaufać. Góra swetra, czyli tutaj, gdzie będzie głowa, jest tutaj, z tej prawej mojej strony. Dół swetra jest tutaj z tej lewej strony, a więc tutaj, gdzie jest dół tego swetra, wbijamy gdzieś tutaj szydełko od dołu, tak żeby po prostu ten szew, który będziemy robić, brzydko nie wyglądał.
I ja tutaj sobie tylko ładnie ułożę mój sweter, żeby już momencik, żeby się wszystko dobrze było, było widać. I tak, ja zaczynam właśnie wbijać szydełko od, tutaj jest góra rękawa, tutaj jest dół, właśnie od tego dołu. Mam już przygotowany, przygotowaną pętelkę i szydełko wbijam gdzieś w to miejsce tutaj na, na dole. Nie ma to za bardzo za dużego znaczenia, w które miejsce, aby ten szew był w takim niewidocznym miejscu, który będziemy tworzyć. Szydełko gdzieś wbijam pomiędzy słupki. Dlaczego pomiędzy? Dlatego, że właśnie z jednej strony mamy tutaj ładnie odznaczające się oczka łańcuszka, a z drugiej strony jest y, tak niewyraźny ten łańcuszek, ponieważ właśnie tutaj dorabialiśmy łańcuszek na rękaw i my właśnie od tej strony, od tej ciut trudniejszej będziemy zaczynać. I tutaj wbijam szydełko pomiędzy słupki, gdzieś tutaj w tym dolnym miejscu tego otworu na rękaw. Wbijam szydełko i łapię pętelkę, przeciągam przez to miejsce, ale tak, żeby nie przeszedł supełek. I tutaj robię jedno oczko łańcuszka, które mocno zaciskam. To jedno oczko łańcuszka zrobione. Teraz proszę zrobić jeszcze dwa oczka łańcuszka. Mamy trzy oczka łańcuszka, które zastępują pierwszy słupek. Rękawy właśnie będą wykonywane słupkami i w każdym następnym oczku proszę zrobić po jednym słupku. Tutaj już jak panie wolą, wbijamy szydełko albo w tą jedną pętelkę łańcuszka, albo pomiędzy słupki. To już naprawdę jak panie lubią, jak, jak będzie łatwiej po prostu. Ja wbiję szydełko właśnie w tą pętelkę i proszę przerobić jedną stronę tego otworu na rękaw, wbijając szydełko w każde oczko, te takie trudniejsze, i przerobić proszę w tym każdym oczku jeden słupek, włącznie tutaj z tym miejscem, gdzie jest dziurka taka, gdzie opuściliśmy to jedno oczko łańcuszka. Tutaj również wbijemy szydełko właśnie w tą dziurkę. Zaraz pokażę.
Właśnie w tą dziurkę wbijamy szydełko tutaj i tu również przerabiamy jeden słupek, tak żeby słupek przypadał do każdego oczka łańcuszka. Ja przerobię tak do tego miejsca, gdzie mamy tak jakby słupki poziomo. Pewnie panie orientują się tutaj, o co chodzi. Tutaj mamy taki cały rząd, gdzie są te słupki tutaj w poziomie i zaraz tutaj pokażę, jak sobie z tym miejscem poradzić. Pauza. Przerobiłam jedną część tutaj, jedną stronę otworu na rękaw i doszłam do miejsca, gdzie jest tutaj słupek jeden, tyle że w poziomie. Nie ma tutaj wyraźnych oczek łańcuszka i właśnie co teraz trzeba zrobić? Pod ten słupek, który jest właśnie w poziomie, wbijamy szydełko pod ten słupek i tutaj robimy dwa słupki. Dwa obok siebie. Pierwszy już zrobiłam i również pod ten słupek wbijam szydełko i robię drugi. Natomiast kiedy dojdziemy tutaj do miejsca, gdzie już wyraźnie mamy zaznaczone każde oczko łańcuszka, robimy w każdym oczku jeden słupek. Po kolei tutaj, tutaj również jest jedno oczko łańcuszka i przerabiamy już drugą część tego otworu na rękaw. Po prostu naokoło tego otworu przerabiamy słupki. I tak proszę zrobić na długość ten rękaw. Tutaj również sytuacja będzie podobna, kiedy dojdziemy do drugiej strony rękawa. Tutaj również będzie ten słupek w poziomie i tutaj również pod niego trzeba wbić szydełko i zrobić dwa słupki pod nim. I łączymy tak jak zawsze cały ten rękaw, koniec z początkiem, wbijając szydełko w te pierwsze trzy oczka łańcuszka, w górne oczko i robimy oczko ścisłe. I tak przerabiamy rząd za rzędem, tyle rzędów, aż uznamy, że rękaw już będzie gotowy. I jak długi będzie ten rękaw, ja już tutaj nie podam konkretnej ilości rzędów, ponieważ to wszystko zależy od nas. Tak właśnie przerabiamy. Każdy rząd zaczynamy również trzema oczkami łańcuszka i następne rzędy już będą łatwiej, ponieważ wyraźnie już tutaj zaznaczają się oczka łańcuszka. Tak przerabiamy do samego końca I myślę, że tutaj już moja rola się skończyła. Wystarczy teraz uzbroić się w cierpliwość i dużą ilość włóczki, zaplanować i dokończyć ten rękaw, jak i ten drugi identycznie tak jak teraz tłumaczyłam. Dziękuję bardzo za y, oglądanie moich instruktaży. Jeżeli podobają się Paniom te filmiki, bardzo proszę y, dodawać łapki w górę pod filmikami. Dziękuję bardzo.